Najprościej mówiąc, chodzi o wykorzystanie materii organicznej, takiej jak rośliny czy zwierzęta. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Na polu walki ludzkość zaczyna coraz częściej wykorzystywać roboty. Dzięki tym maszynom istnieje możliwość szybszego poruszania się czy przenoszenia ciężkich ładunków. Problemem pozostaje jednak zasilanie. Baterie słoneczne nie zawsze działają i są dość mocno usterkowe, a podłączenie do gniazdka jest raczej niemożliwe. Na problem energii odpowiedziały firmy Robotic Technology i Cyclone Power Technologies, które połączyły siły, tworząc projekt robota E A T R, czyli Energically Autonomous Tactical Robot, co oznacza energooszczędny robot taktyczny. To, co miało czynić ten model tak wyjątkowym, to właśnie sposób zasilania. E A T R może być bowiem zasilany zarówno przez ropę, benzynę, olej napędowy, energię słoneczną, jak i przetwórstwo biomasy, czyli właśnie organiczne zasilanie. Sercem maszyny jest silnik Waste Heat Engine, wyposażony w komorę spalającą wszelkiego rodzaju paliwa. Ciepło w ten sposób uzyskane podgrzewa wodę w zamkniętej pętli, wytwarzając elektryczność. Projekt E A T R i organiczne zasilanie budzą oczywiście ogromne obawy moralne, ale na razie projekt E A T R jest od dwa tysiące dziewiątego roku zawieszony, przynajmniej oficjalnie. Warto jednak przyjrzeć się kwestii organicznego zasilania, ponieważ temat ten pojawił się chociażby w przypadku klona, który jest oficjalnie rozwijanym modelem. No więc naukowcy chcą stworzyć robota, który będzie mógł korzystać z najróżniejszych źródeł paliwa. Benzyna, olej, energia słoneczna, nic nadzwyczajnego. Nawet korzystanie z zasilania roślinnego nie wydaje się być czymś przełomowym. Co jednak w przypadku użycia ciał, w tym ludzkich, to już nie wydaje się być czymś oczywistym, prawda? Może i wykorzystanie zdechłych zwierząt do zasilania robotów nie byłoby moralnie niedopuszczalne, ale w przypadku ludzi jest to karygodne. Sam E A T R nie miał w założeniu konsumowania szczątków, ale jako oficjalną alternatywę zasilania uznano tłuszcz z kurczaka. No i oczywiście, jeśli robot byłby wypuszczony do publicznej sprzedaży, to zostałyby na niego nałożone jakieś ograniczenia, ale na przykład w sytuacji kryzysowej robot mógłby z zimną krwią wykorzystać ciała martwych ludzi, będąc powodowanym chęcią pomocy żyjącym homo sapiens. Dodatkowo istnieją przecież cwani ludzie, którzy mogliby przeprogramować robota stworzonego nawet w najszlachetniejszych celach.